Rok rozpoczęliśmy marzeniem prowadzenia największej lodowcowej ciężarówki na świecie. Tworzeniem filmów z kempingu dla dzieciaków z niepełnosprawnościami, aby obniżyć ich stres, oraz pierwszymi nagraniami 360 zorzy polarnej. Gogle trafiły do hospicjum Gajusz, dwie pary do onkologii w Szczecinie, kolejne dla Przylądka Nadziei oraz uzyskaliśmy sponsoring siedmiu dodatkowych. Tworzyliśmy system sterowania komputera myślami dla Arona. W marcu wróciłem do Polski wspierać działania dla Ukrainy. Przekazaliśmy 10 tysięcy złotych fundacjom pomagającym uchodźcom z niepełnosprawnościami. Kwiecień to produkcja filmów obniżających ataki paniki, jak jeździć autobusem, czy sięgać po pomoc u terapeuty. Poznaliśmy się z Magdą i Różą, zespołem Reta i rozpoczęliśmy spotkania świnki Peppy w wirtualnej rzeczywistości. Maj, czerwiec i lipiec to letnia wyprawa i nagrania 360 z drona, testowy lot filmowy samolotem z Marią, dwie pary gogli przekazanych dla Michałka i Kacperka i zaczynają się trzęsienia ziemi, a w sierpniu wybucha wulkan, nad którym latamy, a także jadę na niego rowerem. Tworzę pierwsze filmy 360 tej erupcji i oddajemy dwie pary gogli szkole na północy Islandii. Wrzesień to wykłady i spotkania w Polsce oraz nagrywanie pięknego marzenia. Październik to jego postprodukcja oraz oddanie gogli dla dwóch szkół specjalistycznych i Filipka. Kończymy rok oddanym marzeniem Kacperka. Podróży z kliniki onkologicznej nad Polskie Morze. Kończymy rok wyprawą do Norwegii, nagraniami fiordów i zimową podróżą dookoła wyspy. Kończymy ponad 20 tysiącami kilometrów, 19 nowymi parami oddanych gogli, drugą zarejestrowaną międzynarodową gałęzią Fundacji Virtual Dream i poziomem rozwoju, w którym jedna złotówka od patronów daje średnio 10 minut wirtualnego uśmiechu i ulgi tym, którzy najbardziej jej potrzebują. Dziękuję za każdą i dziękuję za każde wsparcie w tym roku.